Siemanko, ja jestem Ali Minionek, moi drodzy. W sumie macie rację, ja mam tą serię z Minecrafta, ale nigdy nie mam czasu na inne rzeczy. To w dzisiejszym odcinku pokażę wam fajne, różne mechanizmy, które możecie wykorzystać w swoim Minecrafcie. Nie są zbyt skomplikowane, więc dacie radę je na pamięć zapamiętać. Zapraszam do oglądania. No dobrze, moi drodzy, a więc tak... Mm, bierzecie lepki piston, czyli lepki tłok. Redstone'ową pochodnię, komparatory, guzik. Jak już macie te trzy rzeczy, to jeszcze musicie wziąć to. I na razie to tyle. A, i jeszcze musicie wziąć ten. Znaczy, jeżeli ktoś ma drzewo, no to niech stanie obok drzewa, a jeżeli ktoś to na game modzie teraz chce zrobić, to niech weźmie drzewo, tylko jak zwykle mam problem, żeby znaleźć sadzonki. Bardzo was przepraszam. Ja cię, gdzie one? Chyba tu powinny być, no. Dobra. I żeby to drzewo mogło szybciej urosnąć, bo milo. Dobra, stawiacie drzewo. Bęk, macie. Co nie? Macie takie drzewko i jesteście obok góry. Drzewo jest obok góry, co nie? X D. Robicie sobie taką górkę. Nie musi to być idealnie jak ja. Po prostu góra. No. Tutaj będzie przejście. Dobra. Jak już to mamy zrobione, to tak. Bierzemy dwa pistony, stawiamy je. Sorry, jak czasem będę dziwnie mówić, ale mam chrypę. Stawiacie w taki sposób. Na dole nie musicie. Raczej. Robicie tak. Dobra. Stawiacie jeden blok, jak macie tak zrobione. Patrzcie, żeby nie było, że za szybko robię. W sumie nie, chwila, bo ktoś to zauważył. Ten mechanizm będzie mega widoczny. Oczywiście możecie zrobić tak, żeby on był sto razy mniej widoczny. Więc tak możecie zrobić. I tak. Nie to, nie to, nie to. I patrzcie.
Nie może być w taki kierunek, bo patrzcie, wtedy ten piston jakby nic nie zasila, co nie? No. Więc bierzecie wtedy ten tu bloczek, tutaj zasilacie jakby. Wtedy się otwierają. Aj, trochę źle, chwila. Znaczy w sumie drzewa nie musi być, ale tak dla ozdoby. Oj, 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 oj. To trzeba zalepić. Ten przycisk może bardziej schować, ale nie, nie ten. Wtedy, jeżeli macie daleko przycisk, no to weźcie sobie ten bloczek. No. Zobaczmy. Chwilka, chwilka, gdzie to się jakby zamyka. I to się otwiera tutaj, to co ja tutaj zrobiłem? To musi być tak. O. No i schowacie ten, gdy już schowacie ten mechanizm kolejną jakby górą. O. Tam przycisk też możecie schować jakoś. To możecie sobie tutaj wchodzić, patrzcie. Tylko na sprincie trzeba wtedy. Okej. No mówię, za daleko ten przycisk dałem, ale da się wchodzić, o. No i weszliście. I tak by wyglądał, jak chcecie z tego serię, to mogę zrobić z tego serię. I tak wyglądał pierwszy mechanizm. To widzimy się, jak y, zacznę robić już drugi. No dobrze, kolejny mechanizm to skaner oka. Czyli zobaczcie, zrobię takie coś, że patrzcie, postawicie coś takiego i po prostu spojrzycie się i to wam przeskanuje oko. Mechanizm będzie tak prosty, że nawet możecie go na pamięć zapamiętać. Zobaczymy, czy mi się go uda zrobić, bo trochę dawno nie robiłem mechanizmów, a byłem dobry w nie. Dobra. Mhm. Bierzecie półpłytkę za skanerem oka, żeby oczywiście nie dało się jakby wejść do środka, to zamykacie. Dajecie tam do środka zombie. Ale nie, w sumie mały też może być. Aj, nie chciałem dwóch.
Zabijcie tego, jak macie dwóch, to zabijcie jeden tylko ma być. A więc tak jak mówiłem, postawcie sobie zombiaka. Dobra, stawiacie takie coś. I tutaj stawiacie tak. Mm, chwilka. Nie, przepraszam. Stawiacie dwie. Ja zrobię time set day na chwilę, szybko. Yy, źle. Wstecz. Dobra. Jeszcze o jedno musicie, wiecie? To trochę tak powiem, że no trochę to daleko będzie musiało iść. Bo nie będę mógł dojść do dwóch, dobra. No i jakby można powiedzieć, że macie ten mechanizm już ogarnięty. Ładnie sobie go możecie schować. I jeszcze zanim ten, to żeby było opóźnione tempunio, to weźcie sobie jeszcze ten blok i go postawcie tak tu. Okej. Ja wam pokażę, jak działa ten mechanizm. Ten zombiak musi zejść z tej półpłytki.
Dobra. Patrzcie, mu musimy tego zombiaka jakby odsunąć. Dobra, odsunął się i patrzcie. Skanujemy oko. Tutaj. Skanujemy je. Skanowaliśmy. Można wejść. No. Więc tak działa, ale żeby to lepiej działało, to możemy zablokować, żeby nie dało się odpalać wcześniej. Czyli powiecie mi tak, że ee, ale jak? Ej, no idealnie tutaj przyszedł, nie moja wina. Zombert. Kurwa, zabiłem go na chwilę. Żeby było więcej widać. Mm. Dobra. Dobra, jesteśmy już tu w środku, co nie? I patrzcie. Dajemy sobie drzwi, najlepiej żelazne. No. Wsadzamy sobie tu zombiaka. Zamykamy. I dajemy wtedy jakby to. Tylko z której strony pytanie teraz? Z tej. No. No i patrzcie. Kod jest teraz zablokowany. Weźmy game mode zero sobie. No i patrzcie. Kod. Trzeba trochę podejść tutaj.
Mogłem tego tak daleko nie robić, wiecie. Chwila. Bo źle to zrobiłem ja. Jak ja dobry. Chcesz się pobawić? Znam jedną grę. Powiem ci co. Wtedy dajemy tu pochodyjkę. Nie, sorki, sorki na odwrót. Chwila, aha, dobra, jednak nie, bo zombiak nacisnął na to ham. O, wszystko jest git. Chyba że chcecie to wykorzystać, że skrzynia z tyłu i tam dajecie itemy na kod. O, patrzcie. Teraz zamknięty jest zombiak, który jak otworzycie, to będzie mógł wejść. I się otworzyło, widzicie? I się znów zamknęło, bo nie ma was w kodzie. Więc tak działa ten mechanizm. Mam nadzieję, że wam pomogłem z tym, jeżeli coś chce schować swoje itemy. A my lecimy do przedostatniego mechanizmu. Dobrze, pokażę wam bardzo fajną armatę na T N T, lecz ona będzie prościutka. Jest łatwa, nie zajmuje dużo miejsca. Bierzecie jakikolwiek blok, stawiacie go tutaj. Dobra. I stawiacie tak. Dispenser tu w tą stronę, drugi w tę stronę i trzeci w tę stronę, co nie? Okej. Pochodnie redstone'ową dajecie wtedy tutaj. I tutaj dajecie wtedy kolejną. Tak na to, żeby pochodnia była tak i żeby każdy był w jedną stronę, tylko te dwa były w tą. Dobra. Z tyłu dajecie te takie tutaj guziurki. No. I tu dajecie szkła. Dobra, i wypełniacie wtedy to sobie w T N T wtedy.
Jeszcze nic nie róbcie. Ja zrobię tylko szybki dzionek, bo się noc zrobiła. Dobra, i teraz tak. Bierzecie kolejny blok. Taką półpłytkę jakąkolwiek. I co najważniejsze, wiaderko z wodą. Dobra, to i ostatnią rzecz, która będzie wam na stówę potrzebna, czyli guzior, buzior. Dobra. Stawiacie wtedy slaba, a tu wodę. I macie gotową armatę. To patrzcie, moi drodzy. Teraz naciskamy raz. Tylko raz, nie, nie więcej. I wystrzeliwuję wam. Każdy strzał to marnowane cztery T N T po każdej stronie. No to uderzyć może mocno, ale nigdy nie naci-, jak macie odpalony jeden raz, to drugi raz guzika nie naciskajcie, bo możecie zniszczyć wtedy jakby ten. Ale powiedzieć, czemu to w ziemię nie uderza? No to akurat dobrze, że czasami w ziemię nie uderza, bo patrzcie. Macie tutaj na przykład mury, wasz kolega zbudował, co nie? A wy chcecie go zaatakować jakoś. I on się tutaj broni, bo ma swój domek, kolegi domek, a wy walczycie, bo macie wojnę, co nie? No, ma taką sobie ścianę i strzelacie się z łuków. Odpalacie taką wyrzutnię. No i wasz kolega ma połowę zniszczonego od razu, więc myślę, że bardzo fajne. Popatrzcie. Od razu ładnie się niszczą żelazne te. To był kolejny mechanizm. A my przechodzimy do ostatniego mechanizmu. Dobrze, nie wiem, czy to będzie mechanizm, ale taka pułapka na kolegę, taki mini prank może być. Bierzecie więc takie rzeczy. O, ale nie musi to być akurat bedrock. Bedrock niechcący wziąłem. Robicie ściany, nieważne z jakiego bloku, naprawdę. Wziąłem złote, bo miałem pod ręką. Po prostu nawet nie musicie robić ściany. To ma być taki, że niby w pokoju to jest. Dobra.
Wasz kolega ma na przykład, no nie wiem, wątpię, że takie coś ma, ale na przykład ma magazyn z tego, z stone'ów, co nie? No. Weźcie sobie jeszcze redstone'ową pochodnię albo blok, żeby po prostu podpalać móc. Bierzecie shulkera pomiędzy tych dwóch stron i go wsuwacie. Dobra. I tak zróbcie kilka razy, jak macie shulkery. Choć wątpię, że macie w zwykłym świecie shulkery, bo ich się nie da mieć w zwykłym, ale jak ktoś w endzie mieszka albo na kreatywie chce sprankować kolegę, to zawsze tak można. Dobra, bierzcie bedrock i postawcie tutaj, czy coś, jak macie takie rzeczy. I patrzcie, komin. Pokażę wam nowy komin w Minecrafcie. Dobra, i to jest taka pułapka, mówię. Kolega idzie do domu. Idzie, mówi: siema stary, co tam u ciebie? Słyszy jakieś dziwne dźwięki. Patrzcie na to. Co wtedy robią shulkery, kiedy słyszą typka? Nieźle się bugują. Pa. A nie, bo one się zaczęły tepać. Wszystkie się tepły. Więc tak można sprankować kumpla dźwiękami najlepiej. Wow, patrzcie, jak były rozstawione. Dobra. Ja szybko wyłączę moby, żeby tutaj nie lagowało. Co jest? Shulkery są pokojowe? Chwila. Włączyłem pokojowy tryb, a shulkery nadal są. Czy to jest jakiś bug? Chyba tak, będzie trzeba je zabić z tego miecza.
No dobrze, moi drodzy, to były takie mechanizmy. Mam nadzieję, że taki poradnik Wam się spodobał w tych mechanizmach. Ja zapraszam Was do więcej moich różnych odcinków. Ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Zasubskrybujcie mój kanał. Dajcie łapkę w górę, subka. Będziecie na bieżąco. A ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Trzymajcie się. No i pa pa.